Witam dwudziestego szóstego listopada, godzina piętnasta trzydzieści siedem, osiem minut po zachodzie słońca. No, wychodzę na spacer po dłuższej przerwie. Tam nasz blok. Yy, dzisiaj gęsta mgła. No, osiem minut po zachodzie słońca już, sobota. Ale dobrze, że nie pada. Skapuje tylko topniejący z drzew po opadzie przedwczorajszym. Nie, wczorajszym, wczoraj, wczoraj w nocy. Nie, przedwczoraj w nocy. Tak. O, tutaj zmiany. Muszę przejść na drugą stronę. Bo tutaj troszeczkę błoto. Remont boiska. No, dzisiaj mglisty dzień. Ale na swój sposób piękny. No, yy, zmiana frontu w mojej sprawie. Yy, zobaczymy, jak to pójdzie. No, ale rezultat jej nie wcześniej jak w czerwcu. Czerwiec, lipiec, sierpień. We wrześniu powinno się to... No, co będzie, to będzie. W każdym bądź razie ta sprawa, która dotyczyła mnie, mamy i Krzyśka, no to teraz zmieniliśmy troszeczkę kierunek tej sprawy. Jak ona wyjdzie, zobaczymy. A poza tym, poza tym to, yy, poza tym to no, taki sobie to jest teraz nie, dziwny troszeczkę czas, ale miejmy nadzieję, że jakoś wyjdzie on na dobrą stronę. No, miejmy nadzieję, że tak będzie. No fajnie się zrobiło, bo było przez dwa dni, yy, wczoraj, przedwczoraj tak, yy, dwa dni było zimowo w listopadzie, drugi śnieg i dwa dni leżał. No, jeszcze resztki są, ale na drzewach już nie ma. Wczoraj jeszcze na drzewach się utrzymywał, a dzisiaj już topnieje na potęgę. No, fajne, fajnie jest, bo zawsze jest jak mgła jest, to nie ma wiatru. Także bardzo fajna jest temperatura, powietrze.
No idziemy na ładny spacerek, bo no dobre kilka dni nie było mnie na spacerze, dlatego że yy, w czwartek, zaraz jaki dzień byliśmy, dermatologa. Tak, wczoraj był piątek, w czwartek byliśmy u dermatologa, no w środę robiliśmy kąpiel, dlatego nie mogłem wyjść. Kąpiel, pranie. No wczoraj był zimowo i też mało czasu było. No taki to panorama dzisiaj. Lasu w ogóle nie widać. No fajny, fajny, fajna mgła. Dobra, to lecimy. Lecimy dwudziestego szóstego listopada.